Cześć ludziska, tu Tytus. Czy wiedzieliście, że niektóre składniki w waszym codziennym jedzeniu mogą powoli niszczyć wasz mózg? Dzisiaj przyjrzymy się trzem popularnym składnikom, które mogą być cichymi wrogami zdrowia waszego mózgu. Gotowi na szokującą prawdę? Na pierwszy ogień sztuczne słodziki. Myślicie, że napoje dietetyczne są zdrowsze? Nic bardziej mylnego. Badania pokazują, że osoby, które piją co najmniej jeden napój dietetyczny dziennie, mają trzykrotnie wyższe ryzyko udaru i demencji. A to nie wszystko. Sztuczne słodziki mogą namieszać w waszej pamięci, szczególnie u młodych ludzi. Badania na zwierzętach wykazały, że spożywanie ich w okresie dojrzewania prowadzi do trwałych problemów z pamięcią. Następnie pogadajmy o tłuszczach trans. Znajdziemy je w chipsach, ciastkach, frytkach, w zasadzie w całej tej przetworzonej żywności. Tłuszczetrans nie tylko szkodzą sercu, niszczą również mózg. Uszkadzają komórki mózgowe, pogarszają pamięć i zwiększają ryzyko depresji. Badania ujawniają, że ich wysokie spożycie wiąże się z gorszymi wynikami testów pamięci u osób starszych. Na koniec syrop glukozowo-fruktozowy, czyli H F C S. Jest w większości słodkich napojów i przetworzonej żywności. Badania z U C L A wykazały, że H F C S może zmieniać setki genów w mózgu, prowadząc do chorób takich jak cukrzyca, choroby serca, a nawet Alzheimer. Co gorsza, H F C S upośledza hipokamp, część mózgu odpowiedzialną za pamięć i uczenie się. Ale spokojnie. Po prostu zacznijcie uważniej czytać etykiety. Unikajcie produktów z tymi składnikami i wybierajcie naturalne alternatywy. Zamiast sztucznych słodzików wybierzcie stewię albo miód. Zamieńcie tłuszczetrans na tłuszcze nienasycone, takie jak te w awokado czy orzechach. A jeśli chodzi o słodkie napoje, wybierajcie wodę z cytryną zamiast coli. To wszystko na dzisiaj. Jeśli podobał Wam się ten filmik, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i podzielcie się nim ze znajomymi. Do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie odkryjemy więcej tajemnic nauki i technologii.